Witajcie, drogie koziorożce. Co dla Was przygotowało niebo oraz karty Tarota od jedenastego do siedemnastego marca? Otóż yy, to, że niebo nadal jest obsadzone w znaku ryb w dużej mierze, to jest bardzo dobra informacja dla Was, drogie koziorożce. Już w poprzednim filmie mówiłam, że, yy, że Wy się lubicie z rybkami, no i wtedy działacie troszeczkę inaczej, jesteście bardziej łagodne, bardziej zwracacie na sprawy ducha, na sprawy miłości. Jesteście takie łagodniejsze, tak? Mniej pracujecie. I co mi się tutaj pokazuje, drogie koziorożce? Pierwsza karta arcykapłanka, czyli bardzo dobry czas na yy, sprawy ezoteryczne, na wróżby, na również pomaganie innym. Wy, koziorożce, jesteście bardzo skuteczne w działaniu i też bardzo y, możecie komuś pomóc, tak? Bo jakby nie rzucacie słów na wiatr, jesteście mm, odpowiedzialni bardzo y, i możecie komuś w tym tygodniu pomóc, y, tym bardziej, że wchodzi y, do rybek y, Wenus, czyli planeta miłości y, i pieniędzy również, ale ta Wenus w rybkach jest taka opiekuńcza, tak? Też romantyczna. Karty pokazują, że będziecie, no gdzieś tam, może gdzieś pojedziecie, może kogoś poznacie, to jest dobry tydzień na poznawanie. Ta romantyczna miłość może się tutaj jakby mm, uruchomić w Was. Trzeba uważać na to, żeby nie przepaść w takim sensie, że możecie się po prostu zakochać na zabój w, w kimś, będziecie idealizować tą miłość, a okaże się, że później opadną skrzydełka i się okaże, że ta osoba jednak nie jest taka cudowna. Ale mam nadzieję, koziorożce, że wy jesteście <laughs> jednak znakiem na tyle y, twardo stąpającym po ziemi, że nie dacie się zwieść. Hmm. Karty pokazują, że by, być może będziecie oszczędzać pieniądze w tym tygodniu, bo to jest też tydzień taki artystyczny. Można iść do teatru, kina, można iść na koncert, można mieć wenę artystyczną, znaczy na pewno artyści będą ją mieli, ale zwykli ludzie też, tak? I tutaj będzie odgrywał ważną rolę mężczyzna na wysokim stanowisku. To może być wasz szef, przełożony, z którym warto w tym tygodniu jakby wejść w kontakt. To może być ktoś ważny też w rodzinie, ojciec, brat, Także taka ziemska, koziorożcowa bardzo energia. Mam nadzieję, że ryby Wam pomogą, tak, że gdzieś tam nie będzie tak surowo. Tym bardziej, że ta arcykapłanka mówi, że <clears throat> no warto jest jakby współpracować z ludźmi też. To jest dobry czas na kładzenie kart, tak? Może się zajmiecie tym, koziorożce. <clears throat> Czego Wam serdecznie życzę i pozdrawiam Was serdecznie.